Policji Grampian nie dość, że spowodował zamknięcie dochodzenia w sprawie nadużyć w stosunku do Holly Greig, to jeszcze aresztował Roberta Green za to, że robił to, co należało do policji, przecinek kim jest ten człowiek? Poczekajcie, jest przewodniczącym Północno-Wschodniego Szkockiego Komitetu Ochrony Praw Dziecka wykrzyknik. Dlaczego ktoś działający w imię ochrony dzieci zachowuje się w ten sposób w odniesieniu do Greig Hollie i Roberta Greena? Być może uda się dojść i do tego. Kiedy dowiedzieliśmy się o tym, co stało się z Robertem Green, zwołaliśmy ludzi przez internet, aby zorganizować akcję domagania się informacji od policji, co się dzieje z Robertem i dlaczego został aresztowany. Przez cały weekend non-stop różni ludzie dzwonili na policję, dopytując się o Roberta. Co się okazało? Robert został oskarżony z paragrafu o naruszenie spokoju. Paragrafu, który ma tak szerokie zastosowanie w Szkocji, że można mu przypisać tak naprawdę wszystko i nic. Rozprawa została wyznaczona w małym miasteczku 15 mil od Aberdeen i zamknięta dla publiczności i mediów. Tak wygląda poziom korupcji i terroru na placu zabaw szkockich zbirów należących do władz. Robert został zwolniony za kaucją, ale zaraz znów wszczęto przeciw niemu postępowanie po to, aby krebnować mu usta i wstrzymać działania w sprawie Hollie. W tym samym czasie policja zrobiła nalot na jego dom w Anglii. Wygląda na to, że policja nęka prawego człowieka, który działa w imieniu molestowanej dziewczynki z zespołem Downa, zamiast prowadzić dochodzenie i ukarać winnych, którzy dopuszczali się na niej przestępstw, i jeszcze do tego niszczy dowody. Jedna z gazet Column UK, która relacjonowała sprawę Hollie i perypetie Roberta, otrzymała w związku z tym szereg poważnych ostrzeżeń od firmy prawnej Lewy Ampersand Marce. W liście Lewy Ampersand Marce informuje, że reprezentuje Lorda Ellis Angiolini i grozi wszczęciem kroków przeciwko Column UK za publikowanie sprawy Hollie. Były pan prokurator fiskalny z Aberdeen z czasu, kiedy sprawa Hollie miała miejsce, w chwili obecnej zajmuje wysokie stanowisko we władzach szkockiego wymiaru sprawiedliwości. Jakżeby inaczej, mówi się, że także inne szkockie media dostały podobne ostrzeżenia, a nawet Google miało z nimi kontakt. Jeden z listów Lewy Ampersand Mcrae do Column UK odnosi się również do szeryfa Grahama Buchanan, który był jednym ze wskazanych przez Hollie Greig, a więc prawdopodobnie jego także muszą reprezentować. Jednym z prawników z firmy Lewy Ampersand Marce, który podpisywał się pod listami z ostrzeżeniami, był niejaki Peter Watson, głowa w sporze reprezentującą rodziny zabitych przez Thomasa Hamiltona w Dunblane w 1996 rok. Mówi się także, że odegrał on kluczową rolę w Trybunale Śledczym kierowanym przez członka Stowarzyszenia Lorda Cullena. Watson, podobnie jak Cullen, jest absolwentem Wydziału Prawa Uniwersytetu w Edynburgu. Poza tym Watson reprezentował również rodziny ofiar w śledztwie prowadzonym w sprawie zamachu na samolot, który rozbił się nad Lockerbie, o który oskarżona została Libia, aby ukryć fakt, że służby amerykańskie, brytyjskie i prawdopodobnie izraelskie służby wywiadów stały za tym zamachem. Watson pełnił również podobną rolę w śledztwie dotyczącym katastrofy platformy Piper Alpha i wycieku ropy, na którego na czele stał członek stowarzyszenia Lord Cullen.
Uniwersytet w Edynburgu, a w szczególności Wydział Prawa, pojawiają się nagminnie w tych dziwnych przypadkach. Brytyjski premier Gordon Brown również tam studiował i był nawet rektorem. Jego poprzednik Tony Blair urodził się w tym mieście i jego ojciec studiował prawo na tym uniwersytecie. Obecny szkocki sekretarz sprawiedliwości Kenny MacAskill jest byłym prawnikiem firmy Levein Pearce Marce oraz kolejną osobą, która studiowała prawo na Uniwersytecie w Edynburgu. W odpowiedzi na żądania podjęcia działań przez szkockie władze w sprawie siatki pedofilów MacAskill skierował do szkockiego parlamentu poprawki do ustaw, które skutecznie zamkną drogę dla tych, którzy będą szukali sprawiedliwości zarówno dla Holly Blake, jak i innych wykorzystywanych dzieci. W przypadkach, kiedy władze i policja wymigają się od prowadzenia dochodzenia, powiedział dwukropek dochodzenie może być głęboką traumą dla ofiar przestępstw. Coś na ten temat może wam powiedzieć kolega Robert Greek, po tym jak sam prowadził śledztwo w miejsce organów śledczych i policji Grampian, ale wielokrotne gwałty na dzieciach są raczej gorsze. Dlaczego w takim razie nie jest prowadzone dochodzenie przez władze i policję w Grampian? Dlaczego rażące zabójstwo łączone się z tym przypadkiem nie ujrzało światła dziennego i policja nie prowadzi dochodzenia? Jaka była pana odpowiedź na uzasadnione pytania, panie sprawiedliwy człowieku? Zamknął je pan, co zakrawa na hańbę. W sierpniu 2009 rok MacAskill wystąpił w mediach, wydając oświadczenie w sprawie zwolnienia Abdelbaset Ali al-Megrahi, człowieka uznanego oficjalnie za winnego zamachu bombowego w Lockerbie. Poinformował opinię publiczną, że powodem są sprawy osobiste, a dokładniej to, że człowiek ten ma kilka tygodni życia przed sobą. Nawias w chwili pisania tych słów wciąż żyje po nawiasie. Prezydent Obama zareagował z przerażeniem na te słowa, zważywszy, że 189 Amerykanów zginęło w Lockerbie. Sugerowałbym jednak, że prawdziwy powód nagłego zwolnienia Abdelbaset Ali al-Megrahi nie miał nic wspólnego z współczuciem tych ludzi, o czym dobrze wiedział Obama. Stało się to raczej ze względu na kolejną apelację prawników domniemanego terrorysty w 2009 roku, która mogłyby zburzyć dotychczasową oficjalną wersję zamachu. Wśród dowodów M.In. Znalazły się ważne dokumenty CIA odnoszące się do zegara Mebo, który rzekomo zdetonował bomby, dokumenty, które wcześniej zostały zatajone przed zespołem obrony. Tony Gauci, główny świadek oskarżenia na rozprawie, który rzekomo otrzymał 2 mln dolarów za zeznania przeciwko Megrahi. Edwin Bollier, właściciel Mebo, który powiedział, że w 1991 rok FBI zaproponowała mu 4 miliony dolarów za potwierdzenie, że znaleziony fragment zegara w pobliżu miejsca katastrofy był częścią zegara MST Mebo 13, jakie były dostarczane do Libii. Ulrich Lumpert, były pracownik Mebo, który przysięgał w lipcu 2007 rok, przecinek, że prototyp zegara MST-13 został skradziony w 1989 rok, oraz to, że przekazywał te informacje osobom oficjalnie prowadzącym śledztwo w sprawie Lockerbie. Abdelbaset Ali al-Myślnik Megrahi zrezygnował z odwołania i apelacji, podczas której mogłyby zostać przedstawione dowody i miałyby szansę ujrzeć światło dzienne. W zamian za to zgodził się na zwolnienie z powodów osobistych. Zbieg okoliczności. A więc widzimy, jak to wszystko wygląda. To, co się stało z Holly Drake i wszystko wokół tej sprawy, to nie wyjątek. To schemat, który się powtarza często i wszędzie na całym świecie. Ta sprawa ma potencjał, aby otworzyć puszkę Pandory, która może pochłonąć brytyjskich polityków i nie tylko. Tak się powinno też stać. Sprawiedliwość dla Holly, sprawiedliwość dla wszystkich dzieci, tłumaczyła. Bo dla www.davidicke.pl. Artykuł pochodzi ze strony www.davidicke.com.